Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony ja, William Afton i dzisiaj mieszamy dwa smaki Monsterka. Najpierw fioletowy. oczywiście to wybiję na jednego hałusa, tak. Dobra, tyle. A, w sumie mogę całego. Wlać. i jeszcze wleję zielonego. A no to serduszko. No. Wypiłem. Także do zobaczenia. Do następnych filmów, papa. Pa.